Hejka, z tej strony Klaudia Kupiec i zapraszam na przegląd mojej szafy, a dokładniej letnich sukienek, które będę chciała wystawić na sprzedaż, bo ostatnio sobie tak pomyślałam, że mam ich naprawdę <laughs> bardzo dużo i czas zrobić porządki, bo większość z nich jest w naprawdę super stanie i może jeszcze komuś posłużą. A dodatkowo tak sobie pomyślałam, że dla osób, które zakupią coś po obejrzeniu tego filmu z YouTube'a, to dorzucę mały prezent, bo bardzo dużo mam też kosmetyków, ale je dostaję i nie chcę ich sprzedawać, dlatego pomyślałam, że będzie to fajny dodatek do zakupu. Później sobie ustalimy, co dokładnie macie napisać, aby, abym po prostu wiedziała, że jesteście z YouTube'a. No i co? Zaczynamy. To tak na potwierdzenie moich słów, że serio jest tego dużo, ledwo jestem w stanie to trzymać. No i co? Robimy foty, tylko zanim to muszę je wyprasować. To będzie pierwsza sukienka, parownica nagrzana, więc można prasować. W ogóle powiem Wam, że ja mega lubiłam tę sukienkę i w sumie nie wiem, jakoś o niej zapomniałam i się okazało, że ani razu w tym sezonie jej nie ubrałam, więc myślę, że jest to wystarczający argument, żeby ją sprzedać. Zerkam sobie od razu na skład i jest to sto procent wiskoza. Więc słuchajcie, nie ma lipy, polska marka sto procent wiskoza. Czuję się normalnie, jakbym robiła live'a na Facebooku, kochanieńkie, która chętna. Okej, wskoczyłam w tę sukienkę, tak się prezentuje. Jeśli chodzi o rozmiary, to wszystkie będą jakoś X S, czasem S, coś takiego. Ta jest X S-ką, plus taki, że ona jest kopertowa, więc można ją sobie regulować i tutaj jeszcze ma zatrzask, więc wszystko jest na swoim miejscu bezpieczne jak coś. Mam tutaj lustro, więc będę robić foty. Pokazuję Wam, jak się prezentuje. W ogóle strasznie wkurza mnie ten kabel, ale jeszcze nie dorobiłam się bezprzewodowego mikrofonu, więc mam nadzieję, że już w kolejnych filmach się poprawię. <laughs> Foty w lustrze zrobione, więc jeszcze dorobię kilka zdjęć takich, wiecie, na białej ścianie. W ogóle mam teraz na sobie już kolejną sukienkę, której na szczęście nie trzeba było prasować, ale to zaraz do niej przejdziemy. Kolejna sukienka jest z Zary i słuchajcie, ja ją miałam na sobie raz, maksymalnie dwa razy, więc jedyne co mogę powiedzieć to, że był to chyba nieprzemyślany zakup. Teraz bardziej analizuję, czy czegoś potrzebuję. No i w ogóle teraz jak na nią tak spojrzałam, no to zastanawiałam się, czy jednak jej sobie nie zostawić, ale nie. Decyzja zapadła i muszę się z nią pożegnać, bo fakt, że przez rok o niej nie pamiętałam, myślę, że jest idealnym argumentem, żeby zakończyć tę przygodę z tą sukienką. Uważam, że jest mega ładna, no stan ideolo, w zasadzie wygląda jak nowa. Ma taki print, kurde, nie wiem, chyba wężowy. Kolor też ładny, w ogóle plecy są mega ładne. No naprawdę fajna sukienka, można też się najeść, jest tutaj miejsce i falbanki, więc fajnie. No i co? Robimy foty. Czas na foty na wieszaku i wchodzimy z kolejną. Jest polskiej marki Just Paul i ja te ubrania ich uwielbiam, serio. Ta jakość to jest topka. Tutaj mamy sto procent wiskozy, ale ta wiskoza jest taka grubsza niż ta z Le Cole. Nawet Wam pokażę na zbliżeniu, jak to wygląda. No mega fajna, ten print też jest taki fajny, wakacyjny i w ogóle z tą sukienką mam mega dobre wspomnienia, bo pamiętam, że nosiłam ją na wyjeździe we Włoszech Kiedy to zabrałam mojego tatę na jego takie pierwsze wakacje, więc no dobrze mi się bardzo kojarzy, ale nie chciałabym, aby znowu sentyment sprawiał, że zatrzymuję jakieś ubrania i one mi się potem piętrzą, dlatego ją sprzedaję, ale jest naprawdę przepiękna. Wygląda na taką kopertową, ale w sumie nie jest taką typową kopertową, bo ją się wiąże tutaj, tutaj, no nieważne. W ogóle to połączenie różu z pomarańczem, love it. No i znowu mamy mega uroczą sukienkę kopertową, kolejna <laughs> kopertowa, więc mam nadzieję, że już rozumiecie, dlaczego je sprzedaję. Po prostu chyba już mi się przejadł ten krój. Ma przepiękny kolor, taki wiecie, różowiutki. Wydaje mi się, że ona jest lniana, ale nie mam pewności, bo niestety musiałam wyciąć metki. Pewnie gdzieś tutaj się odznaczały, więc jak tylko znajdę info, co to za skład, to dam Wam znać. Jest to marka Lejman. Nie wiem, czy ona jest polska? Nie mam pojęcia. Na pewno mają online sprzedaż. I tak to wygląda. Typowa kopertowa sukienka, trochę upierdliwa, jeśli chodzi o prasowanie, szczególnie jeśli chcemy wyprasować te wszystkie falbanki. No i też zauważyłam, że tutaj ma jedną wadę, a mianowicie trochę na szwie odpruwa mi się ten pasek. Na szczęście nie jest to widoczne, wiecie, tak jak się ją nosi, ale warto byłoby to przyszyć. Mi się wydaje, że ja nawet nie mam igły w chacie, więc sprzedaję ją już w takim stanie, więc robimy foty. Słuchajcie, trochę parownica odmawia mi posłuszeństwa i klikam i co chwilę mi przestaje działać, się zawiesza i z tą sukienką walczę już z dziesięć czy piętnaście minut. Ale dokończę ją, dam radę, choćbym jeszcze miała tutaj siedzieć pół godziny i się zastanawiam, czy nie podzielę tego filmu na dwie części i w drugim filmie pokażę resztę sukienek. Dobra, ta sukienka trochę przerosła umiejętności mojej parownicy, ale się udało i jest całkiem wyprasowana, a uwierzcie, nie było lekko, szczególnie że ona w składzie ma bawełnę, rajon i len. Nie mam pojęcia, co to jest rajon, doinformuję się i może Wam tutaj napiszę, ale no nie jest to najprostszy materiał do prasowania. I co? Jest długa, ja mam sto sześćdziesiąt cztery centymetry. Powiem Wam, że ja jej na sobie nie miałam dwa lata i zapomniałam, jaka ona jest urocza, ale myślę, że te dwa lata to znowu argument, żeby się już z nią pożegnać. Ale kurde, jest mega ładna i jeszcze te drewniane guziczki. Jeśli chodzi o stan, to pewnie widać, że była używana. Ja w ogóle ją przez długi czas miałam trochę przyszytą i tutaj jest delikatny ślad po tym, ale myślę, że jak to dobrze rozprasuję, to nie będzie tego widać, bo ją rozprułam. Uznałam, że ta długość jest dużo fajniejsza teraz. Nie ma jakichś większych zniszczeń, ale też widać, że nie jest to nowa sukienka. Jeszcze z tyłu ma takie wiązanie, dzięki któremu możemy ją bardziej ścisnąć lub poluzować, chociaż ja mam wrażenie, że na mnie jest już trochę za duża, bo te kilka lat temu byłam kilka kilo pewnie większa. Wtedy była idealna, ale i tak bym ją nosiła.
Hmm. Nie, dobra, Klaudia, opanuj się, sprzedajesz ją. Możecie złapać ją na Vinted, jak wszystkie pozostałe sukienki. Linki macie w opisie do tego filmu. Dobra, to robimy foty. Nie mogę w niej za długo być, bo jeszcze się rozmyślę i postanowię zostawić. Tak jak wspominałam, muszę podzielić ten film, bo nie sposób zmieścić to wszystko w jednym. I w ogóle dajcie znać, czy interesuje Was taki content, to chętnie nagram część drugą. Ta sukienka to też jest mała zajawka, bo ją też planuję sprzedać. I co, jeszcze wracając do tematu prezentu, bo oczywiście o tym pamiętam, to zanim kupicie, albo już po zakupie, tylko jeszcze wiecie, przed moją wysyłką, napiszcie w wiadomości uszanowanko. Tak, to jest słowo, które ja lubię, którego <laughs> często używam. Napiszcie uszanowanko i ja będę wiedziała, że jesteście z YouTube'a i dorzucę tam jakiś prezent w postaci kosmetyku z kolorówki lub do pielęgnacji. To jeszcze zobaczymy, ale postaram się zrobić tak, żeby każdy był zadowolony. To byłoby na tyle w tym filmie. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych buziaki. Aha, no i wszystkie linki macie w opisie.